Iker Casillas to ikona piłkarskiego świata, człowiek, który wciąż wzbudza podziw i szacunek zarówno na boisku, jak i poza nim. Jego historia jest pełna triumfów, determinacji i niezłomnej woli, która czyni go jednym z najwybitniejszych bramkarzy wszechczasów. Jego droga do sukcesu rozpoczęła się w słynnej Akademii Młodzieżowej Realu Madryt, gdzie szybko zwrócił uwagę trenerów swoimi refleksami, zwinnością i niezwykłą pewnością siebie. W 1999 roku, w wieku zaledwie 18 lat, Casillas zadebiutował w pierwszej drużynie Realu Madryt. Jego szybki rozwój przyciągał uwagę fanów i ekspertów, a z czasem stał się kluczowym zawodnikiem w drużynie. Zyskał reputację nie tylko jako doskonały bramkarz, ale także jako lider i wzór do naśladowania dla młodszych graczy. Iker Casillas odniósł wiele sukcesów w swojej długiej karierze w Realu Madryt. Spędził w klubie aż 16 lat, rozpoczynając swoją profesjonalną karierę w młodym wieku. Casillas zadebiutował w pierwszej drużynie Realu Madryt w 199 roku. Szybko stał się niezastąpionym elementem drużyny i przyczynił się do zdobycia licznych tytułów. Jednym z najważniejszych osiągnięć Casillasa w Realu Madryt było zdobycie trzech Lig Mistrzów UEFA, a Casillas był kluczowym graczem w każdym z tych triumfów. Jego niezwykłe umiejętności bramkarskie i zdolność do ratowania zespołu w trudnych sytuacjach przyczyniły się do sukcesów drużyny. Casillas zdobył również 5 tytułów mistrza Hiszpanii z Realem Madryt. Casillas był nie tylko świetnym bramkarzem, ale także kluczowym liderem i kapitanem drużyny. Wraz z Realem Madryt Casillas sięgnął także po wiele innych trofeów, takich jak Puchar Króla czy Superpuchar Hiszpanii. Jego wkład w sukcesy klubu był ogromny, zarówno na polu sportowym, jak i w aspekcie przywództwa i ducha walki. Kariera Ikera Casillasa w reprezentacji Hiszpanii była niezwykle imponująca i pełna sukcesów. Jako bramkarz narodowej drużyny, Casillas odegrał kluczową rolę w historycznym okresie dla hiszpańskiego futbolu. Casillas zadebiutował w reprezentacji Hiszpanii 3 czerwca 2000 roku w wieku 19 lat. Od tego momentu stał się nieodzownym elementem drużyny, a jego postawa na boisku i umiejętności przyciągały uwagę zarówno kibiców, jak i trenerów. Jednym z najważniejszych momentów w karierze Casillasa w reprezentacji było Mistrzostwo Europy w 2008 roku. Pod jego przewodnictwem i świetnymi interwencjami Hiszpania sięgnęła po pierwszy od 44 lat tytuł mistrza kontynentu. W finale przeciwko Niemcom Casillas był niezwykle pewny siebie i skutecznie bronił swoją bramkę, przyczyniając się do zwycięstwa 1-0. Następnie Casillas i reprezentacja Hiszpanii osiągnęli jeszcze większy sukces, zdobywając Mistrzostwo Świata w 2010 roku. Casillas był niezwykle ważnym elementem tej drużyny, który bronił bramki z determinacją i skutecznością. Jego interwencje w kluczowych momentach, zwłaszcza w finałowym spotkaniu przeciwko Holandii, przyczyniły się do historycznego zwycięstwa Hiszpanii 1-0 po dogrywce. Kolejnym znaczącym osiągnięciem Casillasa w reprezentacji było Mistrzostwo Europy w 2012 roku. Hiszpania sięgnęła po drugi tytuł z rzędu, a Casillas ponownie odgrywał kluczową rolę jako bramkarz i lider zespołu. Jego umiejętności, doświadczenie i zdolność do utrzymania spokoju w trudnych momentach stanowiły nieoceniony wkład w sukces drużyny.
W sumie Casillas wystąpił w 167 meczach reprezentacji Hiszpanii, co czyni go rekordzistą pod względem liczby występów dla hiszpańskiej drużyny narodowej. Jego obecność na boisku dawała pewność i spokój reszcie zespołu, a jego determinacja i umiejętności wpływały na wyniki drużyny. Kariera Casillasa w reprezentacji Hiszpanii była nie tylko pełna triumfów, ale także dowodem na jego profesjonalizm, oddanie dla drużyny i umiejętność zachowania spokoju w trudnych sytuacjach. Jego wkład w hiszpański football jest niezapomniany. Po wielu latach spędzonych w Realu Madryt, Casillas przeniósł się do FC Porto w 2015 roku. Mimo trudności związanych z kontuzją serca, której doznał w 2019 roku, Casillas nigdy nie stracił ducha walki i determinacji. Zdecydował się zakończyć swoją piłkarską karierę w 2020 roku, pozostawiając po sobie niezatarte piłkarskie dziedzictwo. Jednak Casillas to nie tylko piłkarz. Po zakończeniu kariery sportowej zaangażował się w różne inicjatywy charytatywne i społeczne, pomagając dzieciom i osobom potrzebującym. Jego pokora, szlachetność i oddanie sprawiły, że jest on szanowany nie tylko w świecie sportu, ale także jako wzór dla wielu ludzi na całym świecie. Iker Casillas to postać, która przekracza granice boiska. Jego talent, pasja i przywództwo uczyniły go legendą piłkarską. Jednak to jego ludzkie wartości, pokora i oddanie dla innych czynią go tak wyjątkowym. Casillas zainspirował kolejne pokolenia piłkarzy i udowodnił, że niezależnie od tego, jak daleko się zajdzie, zawsze warto pozostać wiernym swoim wartościom i pomagać innym. Iker Casillas doświadczył poważnych problemów zdrowotnych związanych z sercem. Miały one miejsce w maju 2019 roku, gdy Casillas był nadal zawodnikiem FC Porto. Podczas jednego z treningów Casillas nagle doznał zawału serca, co było bardzo poważnym i niebezpiecznym zdarzeniem. Szybko został przewieziony do szpitala, gdzie przeszedł pilną operację. Okazało się, że miał niedrożność tętnicy wieńcowej, co spowodowało niewystarczające dotlenienie serca. Operacja przebiegła pomyślnie, a Casillas musiał poddać się okresowi rekonwalescencji. Z powodu tego incydentu i ryzyka powtórzenia się poważnych problemów sercowych, Casillas podjął decyzję o zakończeniu swojej piłkarskiej kariery w sierpniu 2020 roku. Mimo tego trudnego okresu, Casillas jest obecnie w stabilnym stanie zdrowia i poświęca się innym obszarom życia poza piłką nożną. Po incydencie zdrowotnym zaangażował się w działalność charytatywną i społeczną, skupiając się na podnoszeniu świadomości na temat problemów sercowych oraz wspieraniu osób cierpiących na choroby kardiologiczne. Casillas jest przykładem siły i determinacji, pokazując, że mimo trudności można odnaleźć nowe cele i spełnienie poza sportem. Jego historia jest przypomnieniem o tym, jak ważne jest dbanie o zdrowie i regularne kontrole, nawet dla profesjonalnych sportowców.